Witajcie kochani, dzisiaj będziemy rozmawiali na temat namaszczenia. Nie wiem, czy słyszeliście kiedyś to słowo. Ono jest dosyć modne w różnych kręgach charyzmatycznych, z którymi ja mam głównie do czynienia, ale kiedy czytacie Biblię, nawet jeżeli nie jesteście chrześcijanami charyzmatycznymi, to musicie uznać, że coś takiego istnieje, jak namaszczenie. Jezus Chrystus, jego przydomek Chrystus oznacza namaszczony. Czyli ten, który jest napełniony, namaszczony, naoliwiony Duchem Świętym, który jest wyznaczony przez Ducha Świętego do szczególnych celów. Tak jak w Starym Testamencie namaszczano królów, proroków, kapłanów, właśnie poprzez namaszczenie olejem, świętym olejem, który symbolizował Ducha Świętego, tak Jezus Chrystus w szczególny sposób został namaszczony Duchem, żeby czynić Boże dzieła, żeby niszczyć dzieła diabła i żeby czynić Bożą wolę. I w Nowym Testamencie wierzący, którzy są wierzący, czyli <laughs> nie tylko z przyzwyczajenia chodzą do kościoła, ale ci, którzy prawdziwie się nawrócili, czyli uznali, że nie chcą żyć sami, że chcą żyć według Bożej rady, według Bożych wskazówek, chcą słuchać Bożego Słowa, chcą nakłaniać swoje życie, zmieniać swoje życie, tak jak Bóg im mówi. Oni również otwierają się, przyjmują Ducha Bożego. I Duch Święty, który przychodzi, żeby zamieszkać w ich serca, namaszcza ich, uświęca ich, jest wewnątrz nich, żeby służyć radą, żeby prowadzić, żeby pokrzepiać, zachęcać, żeby dawać pomysły, żeby dawać refleksje, pokazywać pewne rzeczy, napominać. Duch Święty jest naszym przyjacielem, który został nam dany po to, żebyśmy mieli już przedsmak tego, jak to jest żyć ciągle w Bożej obecności. Otworzymy sobie pierwszy list Jana, drugi rozdział, 27 werset. Ale to namaszczenie, które otrzymaliście od Niego, pozostaje w was. Nie potrzebujecie, aby was ktoś uczył. Lecz jak to namaszczenie uczy was o wszystkim, a jest ono prawdziwe i nie jest kłamstwem, i jak was nauczyło, tak w nim pozostaniecie. Trochę taka składnia, zdanie wielokrotnie złożone. <laughs> Trochę trudno je zrozumieć, ale jest tu mowa o namaszczeniu, obecności Ducha Świętego, które otrzymujemy od Niego, otrzymujemy od Boga i ono w nas pozostaje. I nie potrzebujemy, żeby ktoś nas uczył, ponieważ ono nas poucza o wszystkim. To oznacza, To nie oznacza oczywiście, że mamy nikogo nie słuchać i tylko słuchać naszego serca, ponieważ Bóg do nas mówi również przez innych ludzi. Ale to oznacza, że Boża obecność w nas przez Ducha Świętego poucza nas o wszystkim, jest głosem w naszym sercu, jest głosem, który mówi i nie potrzebujemy innych głosów, nie potrzebujemy innych ludzi, którzy nam powiedzą: nie, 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 ty źle wierzysz, nie, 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 ty źle myślisz, to powinno być inaczej, powinno być tak czy siak. Kiedy przyjmujesz Ducha Świętego i wierzę, że to nie jest jednorazowe przyjęcie. Nawet w Dziejach Apostolskich czytamy o kolejnych napełnieniach Duchem Świętym samych apostołów. Jest to pewien akt przyjmowania Boga na co dzień. Że ja dzisiaj decyduję się żyć z Bogiem i ja dzisiaj chcę słuchać Ducha Bożego, dzisiaj chcę się Nim napełnić, chcę być pełna Niego, a nie pełna siebie. I kiedy ja się Nim napełniam, to chcę być posłuszna, chcę Go słuchać, chcę iść za Nim. Chcę, żeby On mnie prowadził, żeby On mnie pouczał. Ta Jego obecność we mnie jest pewną rzeczywistością duchową, która jest realna. I nie potrzebuję w tym wszystkim innych ludzi. Teraz zrozumcie mnie dobrze. To nie znaczy, że nie potrzebujemy innych ludzi, to nie znaczy, że nie potrzebujemy wspólnoty, o której często mówię, że jest bardzo potrzebna. To nie znaczy, że mamy być samotnymi gwiazdami na nieboskłonie i prawda, tylko ja i Bóg i nikt więcej. Nie, Bóg nas stworzył do wspólnoty, mamy być we wspólnocie i w innych fragmentach Pisma odczytujemy Boże serce w tym, że chce, żebyśmy byli rodziną, żebyśmy razem wzrastali, razem szli. Mamy też przyjmować pouczenie od innych braci i sióstr, ale nie jest ono niezbędne. To też musimy rozumieć. To są pewne dwie prawdy, które funkcjonują równocześnie, a które sobie zaprzeczają. I to jest w Biblii bardzo częste. Bardzo często spotykamy ten sposób myślenia, który tutaj na zachodzie u nas jest nielogiczny, bo jedno wyklucza drugie. Ale w tym świecie semickim jest to dopuszczalne. Oni to rozumieją, że tak może być, że to może być prawdą i to może być prawdą. I coś jeszcze innego może być prawdą. I chociaż te trzy rzeczy są przeciwstawne, to one wszystkie są prawdą. Są prawdą w pewnych okolicznościach, a inne są w innych okolicznościach, albo w tym samym czasie, albo w innym czasie. Nam się to trochę w głowie nie mieści, ale tak jest. <laughs> Tak więc tutaj czytamy o tym, że kiedy Duch Święty w nas jest, to nie potrzebujemy innego człowieka, ponieważ sam Bóg jest w nas. On sam Bóg do nas mówi bezpośrednio. Ale z drugiej strony czytamy też o prorokach, o mężach Bożych, którzy mówili z natchnienia Bożego, mówili z Ducha Bożego i ci, którzy słuchali, byli temu posłuszni, dobrze na tym wychodzili. Tak więc te dwie rzeczy, niezależnie od siebie, są prawdziwe. Tutaj dzisiaj koncentrujemy się tylko na tej jednej z prawd, <laughs> którą jest to, że kiedy pozwalasz napełniać się Duchowi Świętemu, to On cię będzie prowadził. I możesz mieć pełne zaufanie do tego, że Bóg do ciebie mówi, że nie potrzebuje używać innych ludzi do tego, żeby coś ci przekazać, że codziennie możesz mieć z Nim osobisty kontakt i będziecie tworzyć z Duchem Świętym wspólnotę, która jest syta, która jest kompletna, która jest całkowicie wystarczająca do życia duchowego. I to jest bardzo ważne, żeby to zrozumieć, bo my mamy tendencję do tego, że opierać się na innych. Cały czas myślimy o sobie, że nie, ja nic nie wiem, ja nie potrafię tego zrozumieć, niech ktoś mi wyjaśni, ktoś mnie poprowadzi. Szukamy tych przewodników. Czasami znajdziemy kogoś uczciwego, prawego, szlachetnego, ale często znajdujemy osoby, które tylko takie wrażenie sprawiają. Potem się okazuje, że jedynie mieli fajny wygląd, fajną charyzmę, ale okazało się, że nie prowadzą nas we właściwym kierunku. Rozumiem też niebezpieczeństwo tego, że można zacząć myśleć o sobie, ja nikogo nie potrzebuję, ja mam Boga, zostawcie mnie w spokoju, Bóg mnie prowadzi i zatkać sobie uszy na jakiekolwiek uwagi od innych osób, nawet jeżeli są kierowane z miłością. Oczywiście to nie jest dobra postawa. Mamy być pokorni. Mamy też rozumieć, że możemy się mylić, że możemy źle odczytać to, co Duch Święty do nas mówi. Jeżeli będziemy mieli taką postawę zrozumienia, że możemy błądzić, że możemy się mylić, będziemy dopuszczać to sobie po prostu do głowy, to myślę, że to jest bezpieczna postawa. To jest bezpieczna. Ufamy Duchowi Świętemu, ale nie ufamy sobie do końca. Ufamy, że Bóg do nas mówi, ale nie ufamy do końca, że my możemy Go zrozumieć właściwie. I przez to dokonuje się nas wzrost. Jesteśmy pokorni, ale odważni. Rozumiemy swoje ograniczenia, ale rozumiemy moc Bożą, która jest ponad te ograniczenia. I wtedy jest pewien balans, że nie zbłądzimy, nie uznamy siebie za Mesjasza, jakieś guru duchowe. Żyjemy we wspólnocie, żyjemy wśród innych wierzących, badamy swoje serce, ale ufamy Bogu, ufamy w Jego potężne prowadzenie nas. Wiemy, że to nie na naszej sile opiera się Jego moc. Tylko On jest ponad to, w jakim jesteśmy w stanie. Temat, który dzisiaj poruszyłam, jest dosyć trudny, przyznaję, ale mam nadzieję, że mnie dobrze zrozumiecie. Życie z Bogiem nie jest proste i wiele z tych rzeczy, które czytamy w Biblii, nie są takie jednoznaczne. I my rozumiemy pewne odcienie, pewne szczególne znaczenie dopiero kiedy znajdujemy się w pewnej konkretnej sytuacji w życiu. Wtedy dopiero zaczynamy rozumieć, a to o to chodziło, to o to chodziło, to teraz rozumiem. Nie wiem, czy wy mieliście takie doświadczenie, że Duch Święty po prostu wytłumaczył wam coś i przychodziły inne osoby, mówiły, nie, nie, ty źle myślisz, to jest inaczej. I potem się okazywało, że jednak to zrozumienie, które Bóg wam dał, było lepsze, było trafniejsze, ponieważ te osoby nie miały pełnego obrazu. One nie wiedziały, w jakiej ty jesteś tak naprawdę sytuacji. Nie znały twojego charakteru, nie znały twojej przeszłości, nie miały wszystkich danych i dlatego wydawało im się, że to będzie dobre. I dlatego trzeba mieć takie ograniczone zaufanie odnośnie innych ludzi, bo oni też mogą się mylić. Nawet wierzący, nawet osoby, które nam imponują duchowo, one mogą się mylić. Wielcy prorocy również się mylili i mamy tego przykłady w Biblii, więc musimy po prostu o tym pamiętać. Drodzy, błogosławię Was dzisiaj, błogosławię Was w imię Jezusa Chrystusa. Niech Boża obecność, Boże namaszczenie spoczywa na Was. Modlę się teraz o napełnienie Duchem Świętym dla każdego z nas, żebyśmy od rana byli pełni Bożej mądrości, Bożego prowadzenia, zrozumienia spraw. Żebyśmy nie dali się ponieść przez jakąś pychę, arogancję, myślenie o sobie w niewłaściwy sposób. Chcemy, Boże, być blisko Ciebie i patrzeć na siebie Twoimi oczami. Chcemy nie być zbyt nieśmiali, wycofani i przez to podatni na manipulacje, ale nie chcemy też być aroganccy. Nie chcemy myśleć, że my jesteśmy mocni i my wszystko możemy. My chcemy być Tobie poddani. Chcemy być ostrożni względem ludzi innych, którzy nie mają łączności z Tobą, takiej, jaką powinni. Chcemy, Boże, w tym całym złożonym procesie bycia z Tobą i dla Ciebie, chcemy być mądrzy. Prosimy Cię, żebyś nas prowadził. Wypełniaj nas, Duchu Boży. Prowadź nas. Mów do nas. Pouczaj nas. Twoja nauka jest słodka, Twoje prowadzenie jest wspaniałe. Bycie blisko Ciebie jest największą naszą radością. Dziękujemy Ci, Boże, za Twoje pouczenie, za Twoją obecność, za Twoje namaszczenie, które jest słodkie i wspaniałe, które nas zabezpiecza przed zwiedzeniem, przed upadkiem w grzech, które trwa w nas, a my chcemy trwać w Nim, chcemy w Nim pozostawać, chcemy świadomie w Nim uczestniczyć.
Dziękujemy Ci za nie i niech ten cały dzień dzisiaj będzie właśnie w takim Twoim namaszczeniu, Twojej obecności prawdziwej. Oddajemy się w Twoje ręce w imieniu Jezusa Chrystusa, modląc się. Amen. Kochani, do zobaczenia jutro rano. Błogosławię Was z całego serca. Pozostańcie w Bożym namaszczeniu, w Bożym napełnieniu Jego Duchem. Z Bogiem.